Siemano, witam was bardzo serdecznie na moim nowym kanale. To jest taki w sumie film informacyjny, co będzie na kanale się działo. Ogólnie to będzie kanał gamingowy, ale i nie tylko. Wiadomo, że Zagrajmy teraz to za bardzo no, nie jest tak popularne jak na początku. Jest naprawdę masa tych twórców. No ale to nieważne, każdy robi to, co lubi. Ogólnie kanał nie będzie tylko gamingowy, bo ogólnie jestem ministrantem, lektorem, tak trochę interesuję się wiarą i w ogóle apologetyką, czyli tak zwaną obroną wiary, odpowiedzią na różne zarzuty, czy tam kwestie dekalogu, świąt, takich innych sprawach doktrynalnych. I również będę chciał to na tym kanale też zrobić, ale mówię, to będzie rzadko, to będzie rzadko. Kto będzie chciał, to obejrzy. Jeśli kogoś to nie interesuje, jest niewierzącym albo czy coś, to nie musi tego oglądać. Ja tam uszanuję każdą decyzję, ale po prostu kłamstw czy manipulacji no po prostu nie szanuję. Również będę robił recenzję gier, ale ta recenzja gier będzie taka pół serio, pół żartem, trochę ze zmienionym głosem, w takim innym stylu. Na przykład ukończę jakąś grę, to będę robił recenzję. Ja tam mam przygotowane ze Spidermana, Residenta, tylko i Husk. Tylko muszę to po prostu nagrać, ale ze względu na stan zdrowia to po prostu czasami się nie chce i to jest problem, chociaż gram dużo, ale <laughs> no czasami się po prostu nie chce, nie? No dobra, no to filmy też będą inaczej wstawiane, będą w sumie tak myślałem 20-30 minut. Ogólnie będę pierw nagrywał jedną serię i ją po prostu skończę i będę wrzucał kolejną. Nie będę robił tak jak na poprzednim kanale, że robiłem 3 serie na krzyż i wrzucałem byle jak. No, z tego względu, że wtedy miałem komputer, no trochę, no nie chciałem renderować, bo to długo trwało. Tu tak naprawdę na laptopie szybko, ale mówię, nie będę za bardzo renderował.
Jeśli to będzie konieczne, po prostu jeśli to będzie konieczne, jak nagram na przykład materiał, załóżmy, no nie wiem, będzie miał, załóżmy nagram 15 minut, bo ktoś wejdzie mi do pokoju, to go nie wrzucę, dogram 15 minut i to wrzucę, nie? I wtedy będę musiał to zrenderować. Będę starał się wrzucać w dobrej jakości, tak 12 bitrate'u max, rozdziałka Full HD, ale Full HD to będzie standard, ja tam się nie będę renderował w 4K, bo mam monitor Full HD, więc tak naprawdę to nie ma sensu tego robić, więc będzie Full HD, bitrate mówię, tak 10-12 tysięcy, coś tak, koło tego, żeby ta jakość naprawdę była dobra. I co jeszcze chciałem powiedzieć? Jakie będą serie? No ogólnie będą takie serie, planuję teraz, będę City Skylines nagrywał, bo mam dobry sprzęt do tego, żeby w to grać. Nie ścina, gierka jest fajna i naprawdę wciągająca jak cholera. Tam budujemy miasto, pewnie znacie coś jak SimCity, tylko że lepsze. I co jeszcze będzie? Na pewno będzie Minecraft. Myślałem o Minecrafcie, ale Minecraft będzie z PS4, tylko że problem jest taki, że na PS4 nagrywa, PS4 nagrywa w jakości tam do 7000 bitrate'ów, więc w HD, no jest to trochę lipa, no ale no cóż, tak jest i nic nie poradzę. Ogólnie można kupić taką nagrywarkę, która nagrywa w dobrej jakości, ale ze względu, że ja nie mam zasięgów, nie jestem jakimś tam prosem, jeśli chodzi o YouTube'a, to dla mnie to nie ma sensu. Jakie będą gry? No mówię, City Skylines, Minecraft. U mnie to gabaryt gier jest różny, ponieważ lubię horrory, tematykę zombie, to na pewno będę chciał nagrać wszystkie Residenty Evil od pierwszej części, te zwykłe klasyki stare, tylko nie wiem właśnie, czy odpalę na tym laptopie, bo mam Windows 11 i może być problem z odpaleniem, ale zobaczymy. Potem właśnie te pierwsze części, czyli jedynka, dwójka, trójka, te z lat 90. te serie. Potem właśnie te remake'i porobić i resztę tych Residentów po prostu nagrać. Ja tu nagrywałem, miałem Resident Evil 5, 4, nagrywałem kilka razy.
Ale jakoś chcę to odświeżyć po prostu, nie? Chcę to nagrać dobrze, nie na odwal się. Teraz ogólnie moja dykcja się bardziej wyrobiła niż wtedy i jest wyraźnie. Ogólnie mam mikrofon trackera, ale się zastanawiam, bo mam też mikrofon studyjny, ale po prostu mam stoję do tego i jest mi po prostu niewygodnie nagrywać, bo bym musiał zmieniać, potem pod playa, potem znowu przestawiać, wymieniać mikrofon, a mi się tego robić nie chce. Więc mówię, polecimy Cities Skylines i Minecraft. To będzie tak sporadycznie się pojawiać. To będzie takie poboczne serie, żeby wiecie, no bo to nie da się tego skończyć, tej gry. Chociaż Minecrafta da się zabić bossa. Kolejna sprawa to chyba polecę ze serią, tak się zastanawiam, bo mam kilka gierek, tak zastanawiam się nad Mafią dwójką, no ale no nie wiem, będę musiał się zastanowić teraz, jaką główną serię będę robił. Jaką będę główną serię robił, bo na razie nie wiem, czy zacząć od Rezydentów wszystkich po kolei, czy może od Mafii. No nie wiem, czy może od GTA. No nie wiem, no nie wiem, ale no chyba polecę Rezydenty, bo to jest zajebista gra. Village, który ostatnio nagrywałem, bardzo mi się podobał. Mam ten Biohazard i czwórkę mam. Mam chyba jedynkę, zero mam oryginalne, tylko ja bym chciał to wszystko po kolei nagrać. Tylko że jest tak, że ja bym musiał kupić, bo ja nie chcę ściągać gier, bo teraz te wszystkie te na przykład nowsze gry albo nie działają, albo mają wirusy, te starsze produkcje też, więc będzie trzeba kupić. Polecę, może nie będę leciał tak za bardzo po kolei, więc to co mam Rezydenty, to tam chronologia jakaś tam jest, ale będę tak nagrywał, starał się po kolei. To co mam, żeby wyszło po kolei. I po Rezydentach nie wiem co będziemy nagrywać. Mam Dying Light dwójkę i jedynkę. To może zacznę jedynkę, potem dwójkę na nowo będę nagrywał. Chociaż mogę skopiować ze starego kanału na ten, ale wtedy jakoś będzie lipna, bo będę musiał pobrać, a YouTube pobiera w kijowej jakości, więc to też jakoś tam ogranicza.
No to chyba tyle by było i na pewno pewnie widzicie, że mam tu obrazek Naruto. Będę chciał nagrywać, na Playu mam czwórkę, tylko bym chciał od pierwszej części, wiem, że są na PC-cie, tylko te ustawienia guzików no, denerwują. Jak Naruto to tylko na padzie i na konsoli, więc chyba przejdę po prostu, będę w to grał na konsoli. Więc to takie moje główne serie. To może pierw Resident, a potem polecimy Naruto. Może coś takiego, bo ja mam ochotę, ja bardzo lubię Residenty, wracałem wiele razy do tych części, nawet kiedyś nagrywałem, wracałem po kilka razy do czwórki, tyle razy wracałem, do piątki aż tak nie, ale na PS4 grałem. Pierwsze to było na PS3, potem na PS4 grałem, więc będę chciał wszystkie części nagrać po kolei. Jedne są gorsze, lepsze, więc no zobaczymy, zobaczymy. Dobra, to chyba na tyle będzie, więc no chyba na tym skończymy. Chyba omówiłem to, co miałem omówić. Jestem ogólnie na grupie youtuberów, tu sobie porobiłem playlisty, jak będę oglądał coś, żeby się po prostu nie pogubić. Więc no co? No, już to zasubował. Fajnie. <laughs> No dobra. Tu mam przygotowane City Skylines, tylko pierwszy odcinek, mikrofon jest trochę takim, bo testowałem z laptopa mikrofon, który no nie jest i podłączyłem tego trackera, więc okej. I mam szumów nie będziecie słyszeć, bo te szumy są wyciszane przez program Twitch Studio, to jest naprawdę bardzo dobry program, więc jest spoko, zajebisty, można bez problemu go używać. Jest darmowy, więc wcześniej używałem Shadowplaya, ale przeniosłem się na Twitch Studio, więc mi się dobrze używa, ale Shadowplay też jest dobry. Też jest dobry. OBS-a wypieprzcie w cholerę, bo to jest dla mnie to no nie podoba mi się. Na początku nagrywałem kiedyś, ale teraz to już nie bardzo. No dobra, ludziska, no to mniej więcej wam nakreśliłem, o co kogo to interesuje, a kogo nie, no to nie moja brocha, ja tam jakiś dobry tam zagrajmer nie jestem, mój głos brzmi jak brzmi, więc no, to dzięki, że jesteście ze mną, pozdrawiam i życzę sukcesów na YouTube.